Chwileczkę i dopiero za chwilkę, no.
Skąd zamiłowanie do hodowli tych egzotycznych ptaków?
A jakoś tak od młodego człowieka ciągnęło do hodowli gołąbków. Później zaczęły się papużki faliste, a w tym momencie już jest 17 gatunków ptaków oraz drobnej egzotyki. Do tego jeszcze dochodzą kaczki ozdobne w domu i bażanty, no ale to już nie prezentujemy tutaj na wystawie tego. Z racji mało placu, nie?
A jakie są Pana ulubione rodzaje?
Moje ulubione to jest modrolotka i rozella białolica. Te ptaszki najbardziej lubię z racji ładnych kolorów i z tego, że są takie ciekawskie, można by powiedzieć. Typu modrolotka to jest taki trochę despetnik.
Jakoś należy specjalnie dbać o te ptaki?
No niestety ptaszkom trzeba dużo czasu poświęcać, bo to nie jest tak jak kurka czy kaczka, tylko trzeba im wodę zmieniać, trzeba im paszę często zmieniać. Dodatkowo jak są młode, no to trzeba dodatkowo dawać jajka ugotowane, marchewki, witaminki, żeby te ptaki rosły zdrowo.
A zamierza Pan poszerzyć jeszcze swoją hodowlę, czy już na razie tyle?
A z roku na rok jest jeden gatunek więcej, także myślę, że w tym roku też coś przybędzie.
Dziękuję bardzo.
No, organizujemy 24. Mistrzostwa Mieleckiego Stowarzyszenia. To jest impreza cykliczna. Po raz piąty w Ośrodku Kultury w Chorzelowie pod honorowym patronatem wójta gminy Mielec. Wystawiamy, pokazujemy, oceniamy najpiękniejsze ptaki z naszych hodowli, z hodowli naszych członków, miłośników, hodowców tych ptaków.
A proszę mi powiedzieć, ile jest tutaj tych hodowców, ile jest ptaków na wystawie?
Hodowców w naszym stowarzyszeniu jest 21, natomiast ptaków wystawionych do oceny było 220.
A jak wygląda ocena w tym konkursie?
Ocena polega na tym, że przyjeżdżają sędziowie Polskiej Federacji Ornitologicznej. To jest taka organizacja, która zrzesza odgórnie hodowców ptaków egzotycznych na terenie Polski. I oni są specjalnie przygotowani i posiadają odpowiednie umiejętności i kwalifikacje, aby te ptaki na podstawie pewnych standardów, które są na świecie określone, ocenić pod względem wielkości, budowy, koloru.
Skąd pasja i zamiłowanie do tego typu imprez, do zorganizowania takiej wystawy?
Pasja polega na tym, że trzeba sobie znaleźć w życiu jakieś hobby. Trzeba się czymś interesować. Mnie od dziecka zawsze interesowała przyroda, zwierzęta. Zajmowałem się bardzo długo akwarystyką, w tej chwili zajmuję się też i hodowlą ptaków. Cieszy mnie to, pozwala mi się rozwijać, a poświęcony czas uważam, że jest dobrze wykorzystany.
A w kolejnych latach planuje Pan kolejne tego typu wystawy?
Myślę, że tak, jeśli tylko pandemia ustąpi, to myślę, że jeszcze z większym rozmachem te wystawy będziemy organizować, dlatego że cieszą się dużym zainteresowaniem. No, w 2019 roku mieliśmy prawie 400 ptaków na wystawie. Odwiedziło ją ponad 3000 osób. To jest bardzo duży odsetek mieszkańców powiatu, miasta czy miejscowości tutaj okolicznych. To naprawdę zachęca do działania.
Pan również jest hodowcą?
Tak, ja również hoduję, też posiadam hodowlę, hoduję kanarki, hoduję także papugi.
Dobrze, dziękuję bardzo.